No dobrze, kochani, zaczynamy od tutaj w przedpokoju, od organizacji tutaj tej półki. No tutaj są, wiecie, takie rzeczy, które są niezbędne, jak wchodzimy do domu, zostawiamy klucze. I tutaj, słuchajcie, jest Dyson, no bo zaczynam, dziewczyny, układać buty, zmieniać na takie już wiosenno-letnie, a te zimowe pomału z nich, wiecie, już pomału je chować, słuchajcie, dość tej zimy. No i tak, poodkurzam sobie tą szafkę, powycieram tymi chusteczkami takimi higienicznymi, antybakteryjnymi, no i tutaj już powsadzam, słuchajcie, takie buty wiosenno-letnie. To co? Zaczynamy. No dobrze, kochani, tak tutaj teraz wygląda. Przejrzyście, czyściutko. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze z boku tak położona łyżka do butów, ale to musi być, bo czasami, wiecie, ktoś potrzebuje. E, tu jeszcze położę wazon e, na kwiaty, bo słuchajcie, też lubię w przedpokoju właśnie jak świeże kwiaty czy tulipany. Na razie nie mam, więc ten, ale więc tylko tak położę. Natomiast normalnie to tutaj kwiaty też będą. E, tu słuchajcie, jest taki pojemniczek, można klucze włożyć, drobne, tak wiecie, na szybko. Okulary czy, czy coś takiego, e, czy okulary, jak wychodzimy na szybko. No a tutaj jest, słuchajcie, taka figurka i to jest nasz sapaczek, Leonek i Predator. Kiedyś dostaliśmy od naszych znajomych właśnie, a ponieważ kolega nazwał go Predatorem, bo zawsze jak wiecie, przychodził, to Le- Leonek szczekał, szczekał na niego, no to został Predator i zrobili nam taką personalizowaną, słuchajcie, figurkę Leonka, no i został już, według kolegi został Predator. <laughs> Wiecie jak to jest, każdy nazywa po swojemu. To Sapaczek, to Predator, to Leosiu. <laughs> Także mój tata zawsze mówił Leuś, czyli każdy znajdzie swoją nazwę, ale właśnie o, i my mamy tak o, Predator właśnie personalizowany Leonek, także taka fajna przy wejściu, słuchajcie, fajnie tutaj będzie wyglądać teraz. E, Tutaj mam Home Sweet Home i, i Home is where the heart is. Tak, czyli e, słodki dom i serce jest tam, gdzie dom jest tam, gdzie jest serce. E, no i tutaj słuchajcie, półka, wszystko poukładane. O, jakieś tam, wiecie, adidaski, jakieś tam klapeczki, tak na szybko, e, żeby wyjść. Więc na razie ten kącik wygląda tak. Tak wiecie, minimalistycznie. Tu mówię, tu jeszcze kwiatki świeże przyjdą. Czasami, wiecie, tutaj zapalę też świeczkę jakąś. No ale właśnie tak, tak to wygląda.
O meble. Ta szafka na buty jest z Ikei, sieciówka popularna. My tylko, słuchajcie, kupiliśmy takie glamour gałki. O, no i po prostu zmieniliśmy je, tak, bo tutaj były takie białe, drewniane, więc po prostu gałeczki sobie zmieniliśmy i zrobiliśmy sobie na wzór glamour.
Piękne panie, my właśnie wychodzimy. Troszkę się wyszykowaliśmy, bo mamy dzisiaj taką, można powiedzieć, kolację e, no wyjątkową dla nas, obiado kolację, no bo jedziemy coś uczcić, nasz mały sukces związany z, z moim biznesem. E, także tak, nie będę nic za dużo mówić, bo to e, nasz mały sukces, żeby nie zapeszać, natomiast no, zaczynamy nowy etap, z czego bardzo się cieszymy i to trzeba koniecznie uczcić, więc troszeczkę, troszeczkę jestem odpicowana, bez przesady, bo to widzicie, takie wyjście z mężem, żeby, tak jak mówię, troszeczkę uczcić nasz mały sukces, coś nowego w naszym życiu, coś, co nam się udało i z czego jesteśmy mega zadowoleni. Kolczyczki, bransoletka, ale to może pokażę Wam już na spokojnie w aucie. A teraz uciekam szybciutko już do męża. Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich. Dzisiaj w Anglii się poprawiła pogoda. Słoneczko ładnie świeci, humor dopisuje.
Tak. Chmurki dopisują. Ja nie wiem, czy to... Czekajcie, dziewczyny, bo kamerka tak... A, dziewczynki, biżuterię, którą chciałam Wam pokazać. Tak szybciutko, bo mnie często pytacie. Kolczyczki, takie serduszka. Do tego też jest y, łańcuszek. E, on jest, wiecie, dłuższy, ale ja go założyłam sobie tylko tak troszeczkę ona e, na koszulę, więc to tak o wygląda mniej więcej. Ale takie o kolczyki, śliczne są te kolczyki, prawda?
Piękne.
Oczywiście gdzie? Fashionutka, zapraszam. <laughs> Jakby któraś pani miała ochotę, to nie jest komplet, kolczyki i łańcuszek jest osobno, natomiast jest jak najbardziej dostępne, a kolczyki uważam, że są śliczne. No.
One są takie dmuchane, nie?
Tak, one są, dziewczyny, takie jakby dmuchane. Takie dmuchane serduszka dwa, nie? Takie forma faktycznie takich, mam nadzieję, że ta kamerka e, ładnie pokazuje, że one są takie właśnie dmuchane. Dużo jest w ogóle nowości. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam również na live'y sprzedażowe, bo tam jest faktycznie dużo nowości. E, dużo, dużo, e, no dużo nowości, no. Co tam, dziewczyny, wam będę mówić. Ten, kto jest ze mną, to troszeczkę sobie coś tam podgląda, natomiast wiecie, na tych live'ach no nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, biżuterii i dużo, wiecie, jest kremów, kremików, balsamów, wszystkiego, więc no nie jesteśmy w stanie, ale możecie gdzieś tam podpatrzeć, bo staram się wam wrzucać to na Facebooku, to na TikToku, żeby No muszę Wam porobić dużo, wiecie, zdjęć, relacji dużo, żeby jak ktoś będzie miał ochotę, to po prostu, żeby właśnie miał. Mm, co tak sapiemy? <laughs> Żeby miał i miał możliwość sobie, wiecie, wracania i y, zobaczenia, jak ktoś będzie miał ochotę, dziewczyny, coś sobie kupić. Dużo jest dziewczyny. Pytałyście mnie w ogóle, bardzo dużo zapytań y, było, jeśli chodzi właśnie o biżuterię, y, dotyczących właśnie bransoletek takich ma-, mankietowych, tak zwane mankietowe, nie? Czyli o takie coś jak ja mam, dziewczynki, o. I jest dużo, jest dużo wzorów. Ja dzisiaj mam akurat coś takiego. Ona jest taka, wiecie, hop, przyczepiana, tak? Tutaj z przodu zapięcie. No i ja właśnie, dziewczyny, Wam wspominałam na live'ie też, że ja też właśnie jak mam koszulę, to sobie tak na koniec zaczepiam, nie? Wiecie, można latem po prostu jak macie sukienkę na gołą rączkę, natomiast też można sobie, wiecie, jak macie koszulę, czy po prostu bluzeczkę, zakończyć taką biżuterią mankietową, nie? I przeróżne wzory są, jeśli chodzi o tą mankietowe, mm, grubaśne bransoletki. Dużo jest, dziewczyny, super szampony. Czy wiecie co, jak wrzucę ten film, to mam nadzieję, że jeszcze te szampony będą. Genialne szampony imbirowe. Duże pojemności, tam jest chyba czterysta mililitrów za ten szampon, ta buteleczka. Fajna, ciemna buteleczka, bardzo fajne te szampony są. E, delikatnie pachną, natomiast bardzo ładnie oczyszczają, robią te włosy takie, wiecie, mięciusie. E, fajne. I imbir też jest na porost włosów, tak jak rozmaryn, pomaga nam, wiecie, odbudować włosy, wzmocnić i, e, no i też oczywiście Leonek.
Ciepło.
<laughs> Jezus.
Nie, Leosiu? Powiedz, ciepło jest.
E, tak, e, no i właśnie imbir pomaga nam też na porost włosów, tak jak rozmaryn. Nie działa, że nam, wiecie, takie te baby hairy też odbudowuje nam strukturę naszego włosa, naszych cebulek. Dobra, moje piękne kobietki, to tak, to tak szybciutko Wam mówię właśnie, ale chciałam Wam pokazać właśnie tą biżuterię, bo dziewczyny, te kolczyki są przepiękne. Te są ładne, takie fajne, ładne, dmuchane, duże serca, takie widoczne, jak ktoś lubi, to zapraszam. Gdzie my jedziemy?
Jedziemy uczcić mały sukces w sprawie firmy.
Swoje filmy, tak.
Także będziemy jechać sobie na obiadzik.
Mhm. No taką obiadokolację można powiedzieć.
No, obiad, kolacja.
Obiad, no. Hop. Tak. Zjedziemy troszeczkę sobie na obiadokolację. Coś troszeczkę Okazyjnie dzisiaj, nie?
Tak, dzisiaj okazyjnie
Dzisiaj troszeczkę okazyjnie. Dzisiaj taki obiad, wiecie, nie, że po prostu wychodzimy, tylko taki troszeczkę, żeby coś tam uczcić, no.
uczcić.
I żeby tylko do przodu, nie?
Oczywiście.
No. Dobra, moje piękne kobietki, może jak będziemy, to może troszeczkę Wam nagram. Takie mini jakieś przebitki. No a tak to już będzie jak zwykle nasz czas. No i co? Zapraszamy Was do po prostu następnego vlożka, nie? Pewnie to złączę, żeby wiecie, żeby było coś więcej, żeby coś się działo. No, a my uciekamy, tak?
Dokładnie.
Trzymajcie kciuki, gdzie tak, życzymy miłego dnia.
Życzymy miłego dnia.
E, dziękuję właśnie również tutaj, e, również tutaj Wam dziewczyny, moim klientkom po tej drugiej stronie. E, no bo też nie ukrywam, że dzięki YouTube'owi też e, się osoby pojawiły, które, e, które obdarzyły, wiecie, mnie zaufaniem. I też no, w tym samym no, wspomagają, jakby nie patrzeć, moją firmę, nie? No bo jednak to są też panie klientki, więc dziękuję Wam również za, za wsparcie i zaufanie po tej drugiej stronie. No i tyle. Dobra, uciekamy. Jest jak słoneczko świeci. Kochani, przyszliśmy jeszcze na chwileczkę. My już po obiadu, kolacji można powiedzieć. Nie, no takie kolacje już właściwie.
Tak.
Bo już troszeczkę się przeciągło, już jest wieczór, ale słoneczko, jak widzicie, dalej nam tutaj świeci, chociaż jest zimno. Tak, tak wieje, no. Dlatego też wracamy, wracamy do naszego malutka, bo wyjechaliśmy z nim, ale jednak wiecie co, poszliśmy na spacerek i zostawiliśmy go później, daliśmy mu smaczka, picie, chwilę pobyliśmy i dopiero później pojechaliśmy, bo i zostawiliśmy go w domku. No bo powiem Wam, że na dworze jest za zimno, żeby siedzieć. No i żeby jednak, wiecie, w spokoju sobie uczcić to, co mieliśmy uczcić.
Mm.
No i tak. Jak kolacja, kochanie? Jak jedzonko?
Pyszne, pyszne.
No pysznie jak zawsze, nie?
Tu zawsze jest.
My tu już jesteśmy, słuchajcie, któryś raz wracamy i zawsze jest pysznie. Mamy już tutaj swoje smaki, które e, lubimy, które zamawiamy praktycznie chyba zawsze. Czy myśmy zmienili kiedyś i zamówiliśmy tutaj coś innego?
Tak, myśmy, myśmy tu tego burgerka
A, tak, no tak, no to też był dobry. Ale teraz właśnie taka rybka, no to jest takie nasze danie, które już któryś raz i zawsze tak samo smakuje, zawsze pysznie, nie? Zawsze pysznie, nie? I rybka w czerwonym curry z warzywami. No tam zrobiłam wam przybytki, tak jak z krewetkami, tak i tak jak wygląda pysznie, tak smakuje, naprawdę.
Z krewetkami.
Ale powiem wam, że dzisiaj było tyle ludzi, nie? Że chyba nigdy tyle nie było w restauracji, dlatego bardzo mało kręciłam. Zresztą wiecie, no też chcieliśmy spokojnie sobie uczcić to, co mieliśmy uczcić, pogadać troszeczkę, obgadać niektóre sprawy, więc, więc to taki czas też troszeczkę ojojoj dla nas. Ale dziury tu są. No dobra, kochani, to już teraz naprawdę się tutaj żegnamy, a witamy pewnie w jakichś innych przebitkach, tak myślę, może z innego dnia, już może z takiego bardziej domowego. Nie wyjściowego, tylko domowego. <laughs> Tak, konie?
Dokładnie.
Tak. No to życzymy.
No za dzisiaj dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy za dzisiaj, tak, yy, za oglądanie dziękujemy. Co tam, kochanie, łapka do góry może, jak się podobało, jak nasze yy, vlożki i jak lubicie z nami spędzać, tak wiecie, troszeczkę czas, nie? I taką naszą paplaninę. <laughs> No, dziękujemy Wam serdecznie, do usłyszenia. Tu, kochani, chciałam Wam pokazać troszeczkę coś innego. Zabrałam Was do charity shopu, czyli naszego tak zwanego second handu. Zobaczcie, jakie to są ceny. Dwa funty, bardzo fajny second hand, trzy funty, czyli piętnaście złotych, dziesięć złotych. Bardzo fajne rzeczy. Chciałam coś wprowadzić innego. Dajcie znać swoją drogą, czy takie filmy przypadną Wam do gustu, czy pokazywać Wam, co my mamy w second handach, jakie perełki czasami można znaleźć za przysłowiowe grosze. To co, rozejrzyjmy się razem. Tu dziewczyny, zobaczcie, koszulka Karla Lagerfelda. Ona chyba kosztowała dziewczyny jakieś pięć czy sześć funtów. E, naprawdę czasami można upolować bardzo fajne perełki w przyzwoitej cenie. Chciałam Wam pokazać coś innego, bo też część z Was bardzo mnie pytała, jak wyglądają właśnie tutaj tak zwane second handy, czyli rzeczy z drugiej ręki. E, no to proszę bardzo.
Myślę, dziewczyny, że warto również tutaj wspomnieć, że wszystkie tak zwane tutaj charity shopy, e, wszystkie e, podlegają jakiejś organizacji, gdzie ze sprzedaży tych wszystkich ciuchów, rzeczy do domu, bo w tych second handach nie tylko znajdujemy ciuchy, ale znajdujemy również rzeczy do domu. Warto wspomnieć, że ze sprzedaży te pieniądze wszystkie zasilają albo armię, albo osoby chore na raka, albo różne inne instytucje osób potrzebujących. Więc zarazem jest również bardzo fajna inicjatywa, żeby, wiecie, wspomagać takie organizacje, bo idzie to oczywiście na cele charytatywne. Dziewczyny, warto tutaj również nadmienić taką ciekawostkę, że jest to second hand, czyli tak zwane rzeczy z drugiej ręki, tak? Natomiast bardzo dużo rzeczy można również tu spotkać zupełnie nowych. Nowiutkie rzeczy również są tutaj oddawane. Pewnie jakieś niesprawdzone prezenty czy coś w tym stylu i są po prostu oddawane rzeczy na cele charytatywne. Dzisiaj obiadek rolady z serem żółtym, kiełbaską w środku, ziemia, ziemniaczki, koperek jeszcze przyjdzie, no i marchewka, słuchajcie, z jogurtem, pieprz, sól i czosnek. Także taka, wiecie, sałatka z marchewki, no i po prostu roladki z piersi z kurczaka, ziemniaczki z koperkiem i otto. Cicho, no czemu się tak kłócisz? Ja wiem, żebyś jeszcze zjadł cukiereczka, ale ty wymuszasz za bardzo. Ale było już. I ząbki umyłeś nawet i teraz jeszcze byś coś chciał? Aha. A może ty po prostu... Aha. Może ty jesteś zły, bo byłeś kąpany dzisiaj? Co się takiego dzieje? Taka kłótnia?
Jesteś łobuz. To niedobre. Piękne panie, jest już ciemno. Ja chyba e, tą porą wieczorową, bo jest wieczór, my uciekamy na spacerek, moje piękne panie, e, z kitulcem na głowie. <laughs> E, no i w płaszczu, bo słuchajcie, no jest tak, wiecie, chłodnawo, jest wieczór, e, jest dziewiąta godzina, no więc jeszcze jest tak chłodnawo. Uciekamy na ostatni spacerek i chyba, wiecie co, już z wami się e, też pożegnam. Po prostu już chyba z wami się pożegnam w tym vlogu. Podziękuję wam za spędzony z nami czas jak zawsze. E, no i co, do zobaczenia do nowych vlogów. My uciekamy na spacerek, więc teraz już się będziemy z wami żegnać. Jeżeli oglądacie to również wieczorem, to miłego, spokojnego wieczorku. A jeżeli rano, to pięknego dnia, moje piękne panie. I co? Zapraszam do następnych filmików. A za dzisiaj serdecznie wam dziękuję. I ktoś tu na mnie sapie. Więc ja, dziewczynki, muszę iść, nie ma wyjścia. Siła wyższa. Pa, kobietki.
Jestem na właściwej życiowej drodze. Wszystko się dzieje o odpowiedniej porze. We właściwym miejscu życia się znajduję. Za podróż przez życie serca dziękuję. Wszystkie sytuacje, które mi się przytrafiają, głębszy sens dla mojego rozwoju mają. Są jak prezenty od mojej pięknej duszy, pozwalają mi na wyższy poziom rozwoju wyruszyć.